No.
Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony njo. Dawno nie było odcinku, tak wiem, bardzo dawno. I dzisiaj nagrywam z ruletki C S G O Burn. Oczywiście gościnnie jest ze mną Patryk, InYourJungle.
Cześć. Cześć.
Mamy osiemset pięćdziesiąt coinów. Czemu tak mało?
Ja mam trzysta dziesięć.
Czemu tak mało? Przegraliśmy już dużo.
Przejebaliśmy.
Przegraliśmy.
No. Ile? Miałem tysiąc trzysta dwadzieścia coinów.
A ja dwa tysiące sześćset.
Wjechałem trzysta. Wjechałem, nie, wjechałem za trzysta, nie, za sześćset sześćdziesiąt, wygrałem te coiny i potem fullę wbiłem.
No, ja daję pięćdziesiąt na czerwone. Myślę, że tak będzie, co nie?
dwadzieścia na czarny.
Chciałbym, żeby oczywiście się to nagrało, bo mam ostatnio jakieś szumy też z mikrofonem, nie chcę mi się tego bardzo ustawiać. I co? I też... Mm,
A u mnie bez kamerki dzisiaj.
czarne. Walić twoją kamerkę. Yy, I tak. Czemu nie było odcinków? Proste. Nie miałem...
Nam się nie chciało.
Nie. No, też się trochę nie chciało, no nie. Nie miałem swoich słuchawek. Na live raz było widać, tylko miałem kamerkę go i właśnie były te szumy, co, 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 co mi, no, co mnie po prostu odpychało od tego nagrywania i robienia live'ów, bo nie dało się z tym wytrzymać. Drugie co, byliśmy na lanie. Mogę na miniaturkę dać z... I chuj, bombki szczelił. Mm, mogę dać... Przez przypadek fullem wjechałem!
Jaki debil! <laughs>
Chciałem kliknąć razy dwa i wjechałem fullem.
O kurwa! Ale down!
Chcie... Chciałem kliknąć razy dwa i wjechałem fullem.
O jebany debil, ty! <laughs> Ty, to jak bije stówką kurwa na czerwone! Jak tak się bawimy, to się bawimy. Ej, ześtram się, jak to ci wejdzie, no nie?
Przez przypadek to był misklik.
Weszło!
Nie! Misklik.
O kurwa!
Głupi misklik. Zasrany. Nie wierzę w to, no nie?
Jak teraz poleci ten. Nie chodź nagrywania, baw się dalej!
Tak, Patryk.
<laughs> Nie wierzę. Głupi misklik.
Jak teraz poleci, jak teraz poleci czerwone, teraz, no nie?
No.
Jak teraz poleci czerwone, to wbijam czterysta dziesięć coinów na czarne.
Ja pier... Jaki misklik.
Teraz wbijam, i teraz, i teraz, teraz wbijam na czarne.
Fullem?
No. Dobra. Jak to wyjdzie? Giveaway z... Ja, bo ja nie wiem, ile zostało jeszcze sekund do rolowania.
Osiem.
A, nie wbijesz fullem, jeszcze dwieście coinów miałeś. Ja ty kurwa konto.
Zgadnij. <laughs>
Wiesz, ja akaczem?
No.
Ja pierdolę. Dawaj, czterysta dziesięć na czarne, dawaj.
Siadło.
Chuj.
Jest.
Kurwa jest!
Fullem wje... A, bo tu fullem wjechałeś?
No!
Nice. Ja wjadę za osiemdziesiąt.
Czekaj.
Żeby...
osiemset dwadzieścia coinów. Ja sobie mogę to. Szejki. Muszę pozgadywać. Nie, to nie shake. To jest shake. Nie, to nie był shake, kurwa.
osiemdziesiąt na zielone. I stówka na czerwone. Kikamy cię, luju, kikamy cię, luju. Nie no, muszę cały czas coś gadać, no nie, bo... Aha, przejdź. Muszę cały czas gadać, bo, bo, bo... Nie chcę tych szumów.
osiemset coinów. Uuu, kurwa. Dobra, wracamy do ruletki. Ruletka trochę biedna i nie to, żeby nam zapłacili. To nie zrobili. Żebyśmy grali kurwa na tej ruletce chamy. Bo nie mamy widzów, znaczy subskrybentów dużo. Ej, wbijmy fullem na czerwone. Nie wiem, mam wrażenie, że czerwone poleci. Kurwa, nie zdążyłem.
Przez ciebie wjechałem na czerwone.
Nie. No.
Siedzi.
Siedzi.
Ła, nice.
Ej, osiemset dwadzieścia na czerwone? Hmm? Co to na to?
Chcesz ryzykować fullem?
No.
Ja wbiję za trzysta wtedy. Idiota. Ej, nie. Wiesz co ja zrobię?
Hmm.
Przeczucie po prostu, przeczucie takie, że zielone będzie. Albo czarne, no nie. Na pewno to nie siądzie. To ty już możesz...
Jak się, jak, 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 jak siądzie?
Kończ już odcinek.
Ja, jak...
Siedzi.
Siedzi! Kurwa! Tak!
Nice. Ale pewnie teraz tam...
O!
Pewnie teraz tam podniecony siedzisz, nie?
No! To, że...
O kurwa, czekaj, tysiąc sześćset końców. Nie jestem robotem. Numer budynku.
Czekaj, gdzie to się patrzyło? Tutaj się patrzyło? Czekajcie, w drugiej sobie odpalę. C S G O Burn. Nie, wait, nie deposit. W drugiej karcie sobie otworzyłem miał. O, pięć tysięcy, siadło mi. Nawet nie widziałem rolowania, ale siadło mi.
Guardian Factory nie jest za tysiąc do wyciągnięcia, ale kurwa ja celuję na trzydzieści trzy tysiące końców.
Na kosę?
No.
Ale pomalutku można grać, pomalutku, pomalutku i jakoś. Czekaj, ja muszę poczekać, bo nie widzę tutaj, ile mam do końca.
tysiąc sześćset czterdzieści na czarne siedzi. Siedzi? Siądzie?
Jesteś głupi.
Siądzie czy nie siądzie?
Ja bym nie dawał fullem, ja bym nie ryzykował.
Jebać, kurwa, konsekwencje. Mm. Dawaj czarne. Dawaj. Kurwa! Nie! Zleciało.
Nie siadło?
No, zleciało na czerwone. Odkryłem czerwonego. No i chuj, nie mam końców X D.
Mm.
Dobra, X D. Czekaj, może coś jeszcze znajdzie.
Ja nie wiem, mi zlagował stronę. Dwunasta, trzecia, czwarta. Czekaj.
Eee, przegrałem wszystko. Kurwa, teraz poleci czarne. Mycie chuj strony. Teraz będzie czarne.
Nie wiem.
E, czerwone.
Halo, halo, strona, odśwież się.
Pięć razy czerwone wleciało.
Ja nawet loso...
Nie wy... Coś ty zrobił.
Ja nawet losowania nie widzę.
Ej, kurwa, pięć razy było czerwone.
A u mnie jest cztery dopiero.
Była sześć, dwa, cztery, trzy, trzy.
Mi stronę zlagowało. O, czekaj. O, leci losowanie.
Ej, przestrasz to. No właśnie. Ej, tysiąc coinów przyjebałem. Ej, można tu dawać coinsy? Ile masz coinów?
cztery tysiące dwieście.
To weź no mi daj, ja ci dam moje Steam I D.
A jak to się... No to dawaj, spróbujemy.
Kurwa, no skopiuj się śmieć. A chcecie odcinek z osu? Chcecie.
<laughs> Nie.
Myśleć...
Nie.
Myśleć... Kurwa, nie mogę wysłać, czekać, gdzie ty jesteś. Daj mi, nie wiem, tak z pięćset. Reset z tego strony jest.
Tak, bo do tej strony jest, wiesz?
A, a ja wysłałem.
Tak.
Znaczy wziąłem, żeby wysłało. Co ty piszesz? Ktoś... Zapraszałem mnie do gry w dupie.
A w ogóle to... Czekajcie, wejdę sobie tylko w ten. Czemu, kurwa. Gdzie to się patrzy?
O już, connected. To czekaj.
Wyślij jeszcze raz, bo mi nie doszło nic.
Jak ci dwa razy wyślę, to czekaj.
To najwyżej w tysiące będę wbijał.
Aha, żeby komuś wysłać, muszę przegrać dziesięć tysięcy.
A.
No to fullem. <laughs> Ej, nie, na... Czekaj, ile już się nagrywa tutaj? dziesięć minut dopiero. Nie, to jeszcze. Odśwież stronę.
To co ja to nagrałem, już wszystko straciłem.
Jakie to jest głupie.
Ja to ci... Ja, ile, ile masz coinów?
trzy tysiące dziewięćset.
dziewięćset. To wbijasz ten dziewięćset na czarne, rozumiesz to?
Teraz?
Nie no, kurwa po becie. Po tym co teraz wleci, wbijasz... O, zielony.
Kurwa.
Teraz. I teraz... Teraz wbijasz na czarne dziewięćset.
Zaufam ci. Jeżeli nie, to co? To nie muszę ci dychy spice'owe oddawać.
Musisz.
<laughs>
Nie no, musi wlecieć, no bo kurwa, no musi być czarne teraz.
Czerwone będzie.
No przegrałem tysiąc sześćset na raz, to kurwa. <laughs> Po co my w to gramy?
Jesteśmy idiotami.
Jeszcze nam nie za... Jeszcze, jeszcze nam nie zapłacili.
Stój! Jest!
Dziękuję mi, kurwa.
Na zero wyszedłem. O ja.
To ile masz coinów?
cztery tysiące siedemset. Wow.
I teraz cztery tysiące na czerwone. cztery K na czerwone. Trust me.
Bo ty chcesz, żebym ci wysłał.
No. Za, kurwa, jak ci teraz leci to cztery tysiące na czerwone? Kurwa, żeś wjechał tysiące. Nie no, wleci ci, no nie ma bet, no nie ma... No nie ma... No, no wleci czerwone. <laughs>
Jak na moje to czarne.
Co ty?
Zielone. Ej, czarne.
Przejdź, przejdź!
Kurwa. Ile masz coinów?
trzy tysiące sześćset. A ty jesteś <laughs> głupi.
Te, teraz, teraz fullem na czerwone. Teraz, ter, teraz, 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 teraz. Teraz, kurwa, dajesz.
Ale on mnie podpuszcza.
No nie podpuszczam cię, ale... Dawaj. No zjebałeś. <laughs> Za mało.
Pray for green.
<laughs> Mówiłem? Kurwa, czarne. O chuj. Teraz musisz fullem na czerwone. Full. Ja bym wbił fullem na czerwone, żeby się dorobić. To już jest full?
Tak.
Ja pierdolę, co jest z tą stroną nie tak dzisiaj? Ona nigdy takich trainów nie dawała. Dwa, cztery, pięć, kurwa. Ty.
To co, już się, już się żegnamy?
Zielone. No. <laughs> Ile na zero wyjdziesz, czy nie chociaż?
Czemu ja cię kurwa posłuchałem? Nie, jeszcze będę na minusie.
Gościu był z tobą jednym końcem. A kurwa. Beka. Bracie, przegraliśmy pieniądze. Kurwa.
Wydaj cały hajs na skiny w C S G O.
Wbijasz do buska? <laughs> Halo.
Jak teraz będzie czerwone.
No, bo... Ja pierdolę. Kurwa. Ile byś miał, jakbyś bił za te tysiąc dziewięćset?
Kuźwa, przez przypadek uśpiłem kompa, no.
To?
Nie, przez przypadek uśpiłem kompa. Działa? Chodzi, chodzi to? No, to się możecie śmiać z nas.
dwadzieścia sześć tysięcy końców byś miał, jakbym wbił na zielone.
A, na czacie i tak można pisać.
Ja kurwie, ale trainy były...
Ja pier...
Ej, przyjedziesz z tym, z tym pace'em, bo ja mam pomysł na, kurwa, odcinek.
Nie.
Dawaj mi pace, kurwa. Moje pace card. To wy...
Widzicie to? O, czekajcie, to trzeba tak. Widzicie to? To jest trzysta siedemdziesiąt dziewięć subskrypcji.
Jeszcze czymś chodzisz?
Nie. Nawet nie mam czym, depozyt.
Zatrzymaj nagrywanie. Dobra, siema wszystkim, kurwa.
Tak się, tak się przegrywa, tak się przegrywa pieniądze na polskiej scenie.
Tak, dokładnie. Tutorial jak przegrać wszystko. Żegnam wszystkich. Na razie, cześć, piątka. O, jeszcze zobaczcie sobie tego beta, jak czerwone wlatuje. Heh, widzicie? Jak nie mam końc, jak nie mam końców, to mi zawsze wszystko wla- y, y, trafia, nie?
Ja pierdolę.
Na razie, cześć, żegnam.